Cześć. A dzisiaj rano wybraliśmy się do Włości Hochbergów. Przed nami stary spichlerz, dziewiętnastowieczny. Jak przystało na prawdziwy spichlerz, jest fosa. Większość spichlerzy była otoczona fosą z wiadomych względów. Była to bariera przed szkodnikami. Na chwilę obecną spichlerz jest na sprzedaż. Był kiedyś już raz kupiony, ten właściciel teraz ponownie go sprzedaje. To jest takie kukułcze jajo. Trzeba bardzo dużo środków włożyć, żeby ten budynek doprowadzić do ładu. Widzicie, że tu jest niemalże dżungla amazońska i ciężko mi jest wam pokazać całą bryłę obiektu. Ale mam nadzieję, że zobaczycie, jak wielki był to spichlerz. No w końcu musiał wyżywić cały zamek. Zamek Książ, w którym była siedziba Hochbergów. Obiekt jest zabezpieczony, tak jak mówię, jest w rękach prywatnych, jest na sprzedaż. Ja nawet wchodząc tutaj też również łamię prawo. Natomiast nie jestem żadnym szkodnikiem, żadnym dewastatorem. Chciałem tylko ten budynek uwiecznić, bo no cóż, jego cała więźba dachowa, jego cały dach to już jest w stanie opłakanym i może tu się któregoś dnia tak wydarzyć, że ten obiekt się zawali, dlatego postanowiłem go uwiecznić, łamiąc prawo. Tutaj najlepszym rozwiązaniem byłby dron. Dron, którego nie mam niestety, bo budynek jest olbrzymi, natomiast no nie ma się gdzie cofnąć, żeby wam pokazać, jak jest on wielki, ten budyneczek. Z tego, co zdążyłem zauważyć, na internecie jest on sprzedany, znaczy wystawiony na sprzedaż za kwotę sto trzydzieści tysięcy złotych. Także jak ktoś chce, to może kupić sobie taki spichlerzyk.
Teraz zauważyłem, że ten budynek posiada piwnicę. Zobaczymy, co jest w piwnicy. No, niewiele zobaczymy, bo wygląda to tak. Niewiele zobaczymy. Jak jestem w tego typu obiektach starych, zawsze mnie zastanawia, z jakim mozołem trzeba było budować taki mur. Tu każdy kamień jest zupełnie odmienny. Nie ma dwóch takich samych, zwróćcie uwagę.
Tutaj mamy fosę. A za moimi plecami jest ten spichlerz. Ja będę starał się gdzieś przejść, może żeby wam pokazać go w całej okazałości. No bo jeśli jesteśmy przy jego murach, a cofnąć się nie da, bo jest fosa, no to ciężko będzie. Może uda mi się jakoś za tą fosę przejść. O! Mam nadzieję, że widzicie. To jest jego ta szersza część, to jest ta węższa. On jest na planie takiego prostokąta, kondygnacji trzy. No plus jeszcze tam strych z takimi otworami okrągłymi. Całość zbudowana z kamienia. Wyjątkowa budowla. Szkoda, że jest pozbawiona dachu częściowo. No i tym samym to powoli przypieczętuje jej los, jeśli ktoś go nie kupi, a wątpię, żeby ktoś kupił, bo tu inwestycje są gigantyczne. Po mojej prawej stronie fosa. Tu mamy jeszcze też jakiś obiekcik, ale myślę, że on nie ma nic już wspólnego z tym spichlerzem i został zbudowany później, ale mogę się mylić. Jeśli ktoś coś wie na ten temat, to bardzo proszę o komentarz. Tutaj w trawie jakaś murowana rzecz, jakiś murek. Nie wiem, do czego służący. Tam resztki cegieł. Nie mam pojęcia, do czego to mogło służyć. Nie wiem, czy coś widzicie, bo pod słońce niestety, bo jest godzina siódma rano. Na zdjęciach on wydaje się mniejszy. W tej kamerce też tego nie zobaczycie, ale to jest olbrzym. To jest olbrzym. Udało mi się przez tą fosę przejść suchą nogą, bo przecież sofa nie jest idealnie, nie otacza. E, tu jest jakiś domek, nie wiem, czy on jest opuszczony, tutaj tędy przyszedłem. I z dalszej perspektywy, mam nadzieję, że na tej kamerce to widać. Jego tamta część na końcu, no niestety nie ma już dachu. Nie jestem w stanie wam tego pokazać, no dlatego, że z tamtej strony jest samochód, tam jest droga. Ciężko mi będzie to pokazać. No tu macie rzut tego, tego wielkiego, fajnego spichlerza, który służył Hochbergom. Tu po mojej prawej stronie Biegną tory. Tak, dla tych, co nie są tu z Wałbrzycha i okolic, przypominam, Boże, ile jest tych komarów, Matko Boska. Przypominam, że jesteśmy blisko tego złotego pociągu. No ile to jest? Ze dwa kilometry? I już ma niby być ten złoty pociąg. Do Książa też mamy rzut beretem. Za tym spichlerzem w odległości może około ośmiuset metrów, może nawet nie, jest palmiarnia, która też przynależała do, do Zamku Książ. I zaraz za drogą mamy Zamek Książ. Także no, jeśli ktoś wybiera się na nasze tereny, serdecznie zapraszam do odwiedzania palmiarni i Zamku Książ. Po tej całej nieprzyjemnej sytuacji z maseczkami jak najbardziej zatopić się w zamierzchłe czasy. Z tego miejsca, oczywiście ta kamerka tego Wam nie pokaże niestety, ale widzę trzy dosyć spore pęknięcia, licząc od środkowego okna w dół, przez wszystkie okna. Od środkowego okna chodzi mi o te takie półokrągłe okna, co są, to od tego środkowego, od tego nie szczytowego, tylko tego trzeciego od góry i w dół idzie spore pęknięcie. Po prawej stronie też od okrągłego okna też w dół idzie pęknięcie, czyli no cóż, ten obiekt siłą rzeczy i tak cud, że w ogóle przez tyle lat istniał. Pamiętajmy, że tu mamy wodę, tu mamy piwnicę i to jest postanowione na takiej wysepce. Ten grunt pracuje, więc siłą rzeczy te fundamenty również pracują, co skutkuje tym, że cała budowla pęka. No miejmy nadzieję, że znajdzie się właściciel nowy, który zadba o to. Przecież to było idealne miejsce na hotel, wyobraźcie sobie. Baza wypadowa do kompleksu Riese, baza wypadowa do Zamku Książ, baza wypadowa do y, chociażby y, Gross Rosen. Idealne miejsce. A do Złotego Pociągu to stąd można iść w kapciach. Tutaj macie ten budynek z innej perspektywy, ze strony, którą Wam jeszcze nie pokazywałem. Tam u góry widać okna szczytowe, strychu nazwijmy to, drewniane, bez szyb i niepodzielnie panująca fosa.
Piękne miejsce. Boże, żebym miał pieniądze, to bym to wyremontował. Ale bym sobie mieszkał. Tylko trochę bym sobie tak mieszkał jak, jak Hitler na Mazurach, pełno komarów. Tu jest zatrzęsienie komarów, jestem już obgryziony, już kawałki skwarek mi wygryzają z ciała. Fuh. Ale powiedzcie sami. Bajkowe miejsce. Bajkowe. Zawsze powtarzam i powtarzać będę. Gdyby Indiana Jones istniał, to mieszkałby na Dolnym Śląsku. Chodzę tak po tej kniei. No, porę mamy taką, że eksplodowała dosłownie przyroda. Ciężko jest wam cokolwiek pokazać, bo chciałem wam pokazać uszkodzenia tego dachu tutaj od strony, od strony zachodniej. Niestety zieleń mi to uniemożliwi. Niestety, już to widzę. Z takich ciekawostek, jakie się doczytałem, to pokutuje też takie przekonanie, że spichlerz ów wcześniej był warownią, obiektem obronnym. Oczywiście jest to nieprawda. No skąd mogła wziąć się taka nieprawdziwa skądinąd e, hipoteza? Ano z tego, że ktoś zobaczył, że jest tutaj fosa dookoła i stwierdził, że zapewne skoro jest fosa, to jest to budynek obronny. No w żadnej mierze nie jest to budynek obronny. Oczywiście jest to budynek obronny, poniekąd miał ten ktoś rację, bo chroni, chronił zboże przed gryzoniami. To, to prawda. I z tego jakże uroczego zakątka żegnam się z wami. Idzie się taką piękną leśną drogą, a po mojej prawej stronie czekający na nowego, szczęśliwego nabywcę Spichlerz Hochbergów. Trzymajcie się, cześć! Jak to ja oczywiście muszę coś dograć, bo na sam koniec oczywiście tu, gdzie samochód postawiłem, to dokładnie widać tą, ten ubytek w dachu. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że widać, mimo że jest cień. Rośnie nawet jakaś młoda brzuska na brzegu tego dachu. Po lewej stronie jeszcze większa, a budynek tak się pokaza- prezentuje od strony zachodniej. To już naprawdę tyle. Trzymajcie się.